Poznaliśmy już artefakty, z których zbudowana jest klasa, czyli pola, metody, konstruktory, a nawet blok statyczny. Teraz pytanie, w jakiej kolejności poszczególne elementy są budowane i tworzone w momencie, kiedy będziemy chcieli stworzyć nowy obiekt. Jest to dla nas ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, takie pytanie może paść na rozmowie rekrutacyjnej. Drugi ważniejszy to, że musimy wiedzieć, w jakiej kolejności są budowane, aby wiedzieć, na jakim etapie, z jakich danych już możemy korzystać i jakie mamy dostępne, a które będą tworzone dopiero w późniejszych etapach tworzenia obiektu. Przejdźmy więc do projektu. Stwórzmy przykładową klasę Person. W pierwszej kolejności inicjalizowane będą pola statyczne. Jeżeli będziemy mieli więcej pól statycznych, znaczenie będzie miało kolejność występowania pola w klasie. Czyli najpierw wykona się ta linijka, w następnej kolejności wykona się ta linijka. Będzie miało to o tyle znaczenie, że jeżeli w jakimś polu będziemy korzystać z danych innego pola, na przykład tutaj, wówczas kolejność ma bardzo duże znaczenie. Pole, z którego będziemy chcieli skorzystać, musi już zostać zainicjalizowane, zanim z niego skorzystamy w innym miejscu. Dlatego ten kod musi być poniżej. Oczywiście tutaj nie musimy mieć zwykłej, prostej danej, może to być jakaś operacja, na przykład konkatenacja stringów. Ale równie dobrze możemy wykorzystać metodę. W związku z tym, że pole jest statyczne, więc metoda również będzie statyczna. Przeniesiemy ją niżej.
Wykorzystamy ją od razu do wykonania sysoutu, a następnie zwrócimy wartość. Wówczas na tym etapie zostanie wywołana metoda, zostanie ona zrealizowana, zwrócona wartość zostanie przekazana na pole. W drugiej kolejności będzie wykonany blok statyczny, który ostatnio poznaliśmy. A więc tu należy pamiętać, żeby nie korzystać z pól, które będą inicjalizowane w bloku statycznym, ponieważ na tym etapie jeszcze tych danych tutaj nie mamy. One będą dopiero w następnym kroku. Co ciekawe, bloków statycznych możemy mieć kilka. I w przypadku bloków statycznych również kolejność będzie miała istotne znaczenie. Czyli teraz wykona się najpierw ten blok, w następnej kolejności ten. Ale gdy kolejność odwrócimy, wówczas pierwszy będzie ten, drugi ten. Dlatego też dążymy do tego, aby był tylko jeden blok statyczny i wtedy nie ma problemu. Trzeci etap będą pola niestatyczne, czyli takie zwykłe pola, z których na co dzień korzystamy. I tu oczywiście jest ta sama zasada, czyli kolejność ma znaczenie. I dopiero na końcu, jako pozycja 4, jest sam konstruktor. Oczywiście w konstruktorze również możemy inicjalizować pola. I zróbmy jeszcze sysout. Analogicznie tutaj zrobimy inicjalizację poprzez metodę. I teraz, jeżeli będziemy mieli jakąś metodę statyczną, Stwórzmy jeszcze klasę, na której wywołamy maina. Jeżeli będziemy mieli metodę statyczną, wówczas nastąpi tylko inicjalizacja części statycznej, czyli pola statyczne i bloki statyczne. I to nastąpi tylko raz w ciągu życia aplikacji. Jak widzimy, wywołując metodę statyczną, część statyczna wykonała się tylko raz, metoda została wywołana dwukrotnie. I tak jak mówiłem, najpierw były inicjalizacje pól statycznych, w drugim kroku bloki statyczne. W tym przypadku mamy dwa bloki, więc wykonały się w kolejności, w jakiej występują. Oczywiście tego nie chcemy, ma być zawsze jeden blok. I na końcu metoda statyczna raz i metoda statyczna drugi raz. Za drugim razem już to się nie wykonało. Natomiast jeżeli będziemy mieli tworzenie nowego obiektu, wówczas wykona się wszystko po kolei. Czyli mamy najpierw inicjalizację pól niestatycznych, w następnej kolejności dwójeczka, czyli blok statyczny, później przechodzimy do części niestatycznej, czyli inicjalizacja pól i na końcu konstruktor. Oczywiście jeżeli będziemy mieli przeciążony konstruktor, wówczas stąd będziemy chcieli wywołać ten drugi. Tym samym kod najpierw zostanie wykonany z tego drugiego konstruktora i dopiero reszta kodu z konstruktora pierwszego, który wywoływaliśmy. Teraz przejdziemy do pułapek, które mogą na nas czyhać. Zacznijmy od pól statycznych.
Chcemy zainicjalizować drugie pole wartością z pola pierwszego, ale pole pierwsze jeszcze nie zostało zainicjalizowane. Tu oczywiście podświetla nam warning, że value is always null, a więc chcemy to pole zainicjalizować w bloku statycznym. Problem w tym, że blok statyczny wykonuje się po inicjalizacji pól, a więc w momencie, kiedy będziemy inicjalizować pole drugie, ta wartość jeszcze będzie nulem. Dopiero na kolejnym etapie zostanie ustawiona poprawna wartość. Ustawimy sobie breakpointy i wywołamy metodę test. Tym razem skrót Shift F9, aby uruchomić w trybie debug. I teraz widzimy, że pole field jest jeszcze nulem. Ta wartość zostanie przypisana za chwilę na drugie pole. W następnym kroku pole zostaje zainicjalizowane wartością OK. Ale to pole już zostanie nulem, bo wartość została mu przypisana. I teraz przechodząc do testu, widzimy, że mimo iż pierwsze pole ma wartość OK, to drugie jest nulem. Analogicznie będzie dla pól niestatycznych i dla konstruktora. Wywołując konstruktor, najpierw zostanie zainicjalizowane to pole wartością z pola pierwszego, a więc nulem, a dopiero na kolejnym etapie pole field zostanie uzupełnione poprawną wartością. Ale other fields już jest zainicjalizowane. Co ciekawe, jeżeli użyjemy modyfikatora final, problem już nam się rozwiąże, ponieważ w tym momencie kompilator już zauważa sytuację, że field na tym etapie jeszcze nie jest zainicjalizowane i zgłasza nam to już teraz jako błąd. Teraz już nie pozwoli nam nawet uruchomić aplikacji.
Stąd wniosek jest prosty. Powinniśmy zawsze inicjalizować pola w taki sam sposób. Czyli jeżeli używamy inicjalizacji inline'owej, tak jak tu robiliśmy poprzez metodę albo przez przypisanie wartości, to robimy zawsze w ten sposób. Jeżeli wykonujemy to przez konstruktor, zawsze przez konstruktor. Ja preferuję ten drugi sposób, dlatego że wówczas kolejność pól dla mnie już nie ma znaczenia i mogę nią zarządzać niezależnie od tego, w jaki sposób będę inicjalizować pola w konstruktorze. Dzięki temu mogę je posortować sobie w kolejności albo alfabetycznej, albo od najkrótszej nazwy do najdłuższej w dowolny sposób. To nie wpływa na to, w jaki sposób one będą inicjalizowane później w konstruktorze. A dopiero na etapie konstruktora będę w odpowiedniej kolejności je inicjalizować.